Hej, hej kochani, dzisiaj taki mały haul zakupowy z rzeczy, które zakupiłam na powiedzmy w okolicznych papierniczych sklepach i takie mniej więcej uzupełniłam sobie trochę wynalazków, trochę zasoby sobie uzupełniłam, bo już miałam braki, jeżeli chodzi o papier, to miałam braki. I tak w ten sposób zrobił się taki mały haul zakupowy. Pokażę Wam w tej chwili, co kupiłam. Wiecie na pewno wszyscy, że teraz był taki czas, jest jeszcze trwa, kocie, jest jeszcze trwa taki tydzień kreatywny w Lidlu i są różne materiały. Muszę tutaj o tak, różne materiały do rękodzieła. W zeszłym roku pamiętam, że były zestawy do embossingu na gorąco i tak trochę się zawiodłam, bo w tym roku nie było, a chciałam sobie zakupić ten zestaw, bo tam on był dość taki wyposażony, kosztował chyba 100 zł, także opłacałoby się go kupić. Niestety go nie było. Nic, dalej jedziemy na prostownicy i jakoś tak nie przejmuję się szczególnie. Ale co kupiłam? Ponieważ prowadzę warsztaty i o tym już wiecie, ostatnio byłam w szkole podstawowej w Wieluniu i tam po raz drugi już miałam spotkanie z dziećmi. Za pierwszym razem robiliśmy kartkę wielkanocną i robiliśmy sobie zakładki do książek, taką ze sklejek, tak na wpół metody dekupażowej plus trochę biżuterii, bo oni tam sobie musieli skonstruować zawieszki do tych zakładek do książek. A tym razem były to kartki świąteczne i ja przygotowałam wcześniej zestawy takie w kopertach popakowane, dzieci miały już powykrawane rzeczy do tych kartek i... A, mój kot! Kocie! Małe kocie i usiłowało mi po nodze moje wejść. W tym roku mieli gotowe zestawy kartek. Gosia Kołodziejczyk przesłała mi mailem szablony po licencji, Marta Rupik pożyczyła mi wykrojniki i tak te warsztaty od Moniki trochę materiałów dostałam i tak te warsztaty opędziłam, bo ta Monika mi przesłała papiery świąteczne, stemple, także to jakoś tak. A musicie wiedzieć, że warsztaty są darmowe, ja je prowadzę za darmo, to jest takie w ramach, wiecie co, ja już kiedyś o tym mówiłam, w ramach tego, że po prostu mieszkam na terenie wiejskim, ja się przeprowadziłam tutaj z miasta i tak jakoś, no z racji tego, że jestem niemobilna, nie przenoszę się, nie mam jakiejś takiej możliwości, to Jakoś tak staram się, żeby te dzieci rodziców, którzy są niemobilni, czy też ich nie stać na takie, żeby dziecko jakby uczestniczyło poza rejonem w jakichś tam zajęciach, to ja takie zajęcia organizuję dzieciom tutaj na miejscu. Wspomagają mnie i miejscowi przedsiębiorcy, i wszelacy znajomi z Facebooka, których na oczy nie widziałam i przesyłają mi różne rzeczy do tworzenia przeróżnych rzeczy. To nie jest tak, że ja się zajmuję li tylko scrapbookingiem i jestem po prostu skrapowaniu oddana, że krew dałabym sobie utoczyć, bo to jest bzdura i nie, ja się zajmuję wszelakim rękodziełem, od biżuterii po cudawianki, że tak powiem. Jestem w stanie przy dobrych <laughs> wiatrach jakby zaczerpnąć każdego rodzaju rękodzieła i między innymi jest to w tej chwili scrapbooking, ale idziemy w dekupaż i będziemy teraz robić na warsztatach bombki. Bombki akrylowe ja Wam pokażę i te pędzle, które zakupiłam właśnie w Lidlu na tym tygodniu kreatywnym, to są akrylowe bombki, je się zdobi od środka i maluje się je od środka. I właśnie te pędzle wachlarzowe to jest najlepsza rzecz do tego, żeby je robić. Ja już kupiłam w zeszłym roku jeden zestaw takich pędzli i okazało się, że nas tyle na warsztatach było, że po prostu biliśmy się o te pędzle. Więc zakupiłam sobie jeszcze jeden komplet. Wiem, że się przydadzą, bo setki tych bombek już zrobiliśmy i to naprawdę jak machina ruszy, to one będą w ciągłym użytku. Więc kupiłam sobie taki zestaw 25 zł, 9 pędzli, więc dobry zakup. One jakościowo też są bardzo dobre. Jakoś tak, ja je lubię z tej firmy, z tej Crelando. Materiały są takie, nawet, nawet powiem Wam szczerze, więc dobra, pędzle. Papier. Ostatnio rozmawiałam właśnie z Martą Rupik na temat papieru i ponieważ ona mi wycinała na warsztaty tam śnieżynki i choinki i ja jej wysłałam papier właśnie, na którym ja pracuję i bazy do kartek robię z tego papieru, to jest 250 gram papier do drukarki laserowej. To jest taki satynowany papier, on jest gruby, jest 280, też jest 300. On jest taki, słyszycie, dość konkretny. Nawet stronę w albumie z niego zrobicie bez problemu, oklejając. Cena 250 arkuszy, 45 zł. Uważam, że to jest dobra cena i w sumie, no, że kupicie w pakiecie dużą raz na jakiś czas. Ja kupuję, nie kupuję tego to często, o ile nie robię księgi gości, bo tam na przykład 50 kart wchodzi na księgę gości. Ale to jest 250 kart jakoś tak i można sobie kupić raz na jakiś czas taką ilość papieru i to jest do skrapek, do kartek okolicznościowych wystarczająca grubość. Nie łamie się, nie niszczy się, nic się z tym nie robi takiego. Jako baza kartki jest idealna, także w każdym papierniczym, myślę, bez problemów można zakupić. Ja w każdym bądź razie u nas na okolicznym rynku, że tak powiem, nie mam problemu, żeby zakupić taki papier, więc o tyle ulga. Jest 160.
Jest 120, setka, 80 chyba laserowej nie widziałam. Raczej nigdy nie pytałam i nie wiem, nie będę tu wymyślała, nie wiem. W tej samej hurtowni znalazłam sobie coś takiego. Wiecie co? Pani się mnie pytała chyba 3 czy 4 razy, po co mi to? Do czego mi to jest potrzebne? Wiecie co to jest? To jest kieszeń taka przeźroczysta. Wiecie co? Nie wiem. Nie wiem, jakie, co to jest? To jest taka jakby twardsza kieszonka. Jakby twardsza kieszonka taka, ale to jest samo przylepne. Także można sobie to do papieru ładnie przykleić i ładnie z zewnątrz ozdobić i jest to ładną kieszonką. Pani oczywiście, mówię, była bardzo zdziwiona, że ja to chcę, bo to leży tyle czasu u nich. Chyba 10 groszy zapłaciłam za jedną sztukę, także mówię, wezmę i zobaczę, co z tego stworzę. Może wyjdzie z tego nawet, wiecie co, jakby skleić jedną do drugiej, bo tu jest taka wypustka zostaje. O, tu, a tu się zaczyna dopiero kieszeń. Można by było ładnie to okleić papierem i też album z tego wyjdzie taki na kieszonki, akurat takie te zdjęcia takie insta. Myślę, że fajne. Wzięłam, zobaczymy co to jest. To na tutejszym rynku. Dzwoneczki. Te dzwoneczki to kupiłam w Lidlu. Ceny już nie pamiętam, ale są fajne, takie kolor nie srebrny, ni to brąz, ni to srebro, takie fajne. Fajne, fajne. I to świątecznych nie było drogie, jak znam życie, to z 5 zł może kosztowało, nawet nie. Ale do kartek, jako do kokardki czy coś na ozdobę wzięłam. Odkładam. W Kiku wynalazłam złotą folię. Ja już ją otworzyłam, wiecie, bo usiłowałam coś z tego zrobić, ale myślę, jak mam takie przeźroczyste naklejki od spodu je właśnie na złoto wykleić jako... Albo w ogóle, wiecie, jako ozdobę złotko, pazłotko i wykleić coś tym, wyrównać. Wzięłam na próbę, kosztowało 4 zł. Zobaczymy. To jest taka folijeczka bardzo delikatna, taka... To jest tak jak pióreczko dosłownie, to fiórgo. Tak powiem, o, widzicie? To tak bardzo delikatne to jest. To nie jest tak jak, żebyście nie myśleli, że to jest tak jak ta folia do pakowania, to jest bardzo delikatne. Co jeszcze? Znalazłam sobie podkładki pod nóżki filcowe za 3,50, dość grube i powiem Wam ostatnio szybko, żeby do blendowania tuszu to sobie przykleiłam <laughs> nawet do takiej jakiejś butelczyny do spodu i wytuszowałam. Jedno właśnie zużyłam. 3,50 za sztuk, 3, 6, 9, 12, za 15 sztuk tych podkładek. Tu jakiś coś jeszcze.
Pałęta. O, wiecie co? Czekajcie. Co to jest? Papier ścierny. Do czego? Ach, żeby wyrównać nogę. Żeby przykleić do równej powierzchni. Papier ścierny. Dobra. 3,50 filcowe takie podkładki do blendowania. Ja do tuszu do blendowania. Do wycieniowania tego tuszu na brzegach i spełnia swoją funkcję. Sprawdzałam. Teraz tak, kupiłam sobie takie sople akrylowe. Piszę kamień, diament Paula 2,90, sztuk jest 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ja je kupiłam nie już jako nie dyndadełka, ale do tego, żeby zrobić na choinkę ozdoby z tego. Zrobię z tego aniołki. Nakręcę Wam filmik jak, to będzie bardzo krótki filmik. 2,90, 12 aniołków, więc bądźmy szczerzy, do tego jeszcze potrzebujemy tylko kawałek wstążeczki, które wszystkie zresztą posiadamy. Zrobię krótki filmik, jak zrobić aniołka i Wam wstawię. Także 12 sztuk tych sopelków, 2,90, bardzo tanio. Znalazłam, co i mi się mega podoba, takie 2,90 listek kosztował. I wiecie co, tak na dobrą sprawę to tak bardzo biżuteryjnie to wygląda. Znajdę zastosowanie do tego, niech na pewno swoje odleży za nim. Ale bardzo mi się podobała forma właśnie tego tutaj, tej takiej... Muszę uciec od światła, żeby wam mniej więcej pokazać. Forma tego mi się podoba bardzo, bardzo ozdobna jest taka. No i cena 2,90 za taki listek. Przystępna, to już było dużo droższe, 4,50 widać zresztą. I to kupiło, to akurat i te sople kupiłam w tym sklepie, którego kręciłam wam filmik, gdzie była ta mega wystawa świąteczna. <clears throat> Więc to tam kupiłam, to tak wyjątkowo świątecznie naprawdę w tej chwili się to tam pokazało. Teraz tak, moi drodzy, byłam w Bricomarché, bo szukałam dla mojego kota laserek, ten taki światełeczko. Obszukaliśmy całe miasto, zwiedziliśmy i weszliśmy do Bricomarché przy okazji i znalazłam tam takie aniołki. Są różne te aniołki, ja wzięłam dwa takie same, bo z przeznaczeniem, bo robimy często boksy właśnie takie, czy na chrzest. No te akurat tak myślą o chrzcie i cena, powiem wam szczerze, że jak na Bricomarché jeszcze w takiej torebeczce ozdobnej, no ta śnieżynka jest, to raczej śnieżynka jest, wiecie, taka pani śnieżynka. No, pani śnieżynka. Ale te aniołeczki kosztowały 3,50.
I ja je kupiłam z myślą o boksach. To są odlewy gipsowe. Z myślą o boksach kupiłam, że właśnie na ten środek tego boksa posadzić tego aniołeczka na taki boks z okazji chrztu. Także 3,50 w Bricomarché są w tej chwili. Myślę, że jako sieciówka to oni będą mieli wszyscy to. I jeszcze w Bricomarché znalazłam za 8 zł takie mini diamenciki. Już to o shaker boxach myślałam. Takie mini diamenciki. Świetne zresztą. Ja lubię takie proste formy na zasadzie bez koloru. Nie lubię kolorowych bardzo rzeczy. Jeden, dwa kolory razem to już jest dla mnie maks. Za bardzo kolorowymi rzeczami nie przepadam. Takie coś lubię i dlatego wzięłam Merry Christmas. Z Warszawy, dystrybutor. Kryształki do dekoracji. 7,90 kosztowały. Do shaker boxa idealne. Patrzę, bo wiecie co kupiłam ostatnio? Taki sztuczny śnieg. I ten sztuczny śnieg możemy sobie sami nawet zrobić, jak mamy <laughs> odpowiednią ilość cierpliwości, ale chyba tego nie znajdę teraz, wiecie? Ostatnio wciskałam wszystko tak bardzo. Nie, nie znajdę. To takie pudełeczko ze sztucznym śniegiem, a tak naprawdę ten śnieg to jest folia tak drobno roztargana, że robi za śnieg. Naprawdę robi za śnieg. Dobra, i teraz wiecie co? Powiem wam tak. Zrobiłam zakupy małe, przydasiowe na internecie. Ale czysto przydasiowe. Żadnych takich większych zakupów na zasadzie wow, że tam kupiłam Bóg wie co i tego. Pamiętacie, kiedyś w którymś filmiku <laughs> wam mówiłam, że napiszę chyba do któregoś ze sklepów, zaznaczając, bo tam zawsze jest miejsce na adnotację, i że napiszę do któregoś ze sklepów, że będę robić open box z zakupów, które u nich przeprowadziłam. I ja to tam napisałam, tak jak powiedziałam, tak zrobiłam. Napisałam do tego sklepu, że będę przeprowadzać tak zwany open box z zakupów w ich sklepie. Sklep nazywa się, moi drodzy, M-CRAFT Scrapbooking and Card Making. I pierwsza moja uwaga. To znaczy ja tam mówiłam, żeby oni tak jakoś w miarę to zapakowali, żeby to nie zmokło, bo z jednego sklepu dostałam taką przesyłkę, żeby było po prostu pływało wszystko. Więc żeby zapakowali tak, żeby mi to nie zmokło, nic się temu za bardzo nie stało, więc zapakowali wszystko w małe woreczki strunowe, bo to są same przydaśki takie. Zapakowali to w te woreczki. Gratis pokażę wam na samym końcu. Pierwszy minus. Pierwszy minus to to, że przesyłka do mnie szła tydzień czasu. Zrobiłam zamówienie 17 listopada, a doszło do mnie 24. Więc to już jest, że tak powiem, potężny minus.
Za przesyłkę, bo to za pobraniem brałam, za przesyłkę zapłaciłam 16 zł. Ale teraz wam pokażę, co kupiłam. Kupiłam naprawdę same przydaśki, żadnych szałów, żebyście nie... Ja już je, wiecie, rozpakowałam i mniej więcej sobie, bo to było, każda ilość była w odrębnym woreczku i tak dalej, i tak dalej. Kupiłam pianki dystansowe, większe i mniejsze, to żaden hit, wszyscy znamy. Co kupiłam? Mnóstwo takich koralików do dyndadełek, które można właśnie przepleść sznureczkiem. Tu dać koralik jeszcze do środka. I mnóstwo takich dyndadełek. Motylki, jak widzicie, kwiatuszki. Może wam tu przybliżę, żebyście trochę, o, bardziej widzieli. Kwiatuszki takie, wiecie co kupiłam? Motylki, kwiatuszki, tu są takie malutkie motylki, nie wysypywałam ich, ale malusieńkie motyleczki. Takie, o, maluchy. To mamy jasno-różowe i białe takie motylki. Tu mam choinki akrylowe, też do kartek, choineczki. Kupiłam takie atłasowe, wiecie co, bo nieraz w skrzynkach w dekupaż potrzebna jest. Nieraz daje się tasiemeczkę i to łączenie tej tasiemki trzeba jakoś po prostu schować. Nie zawsze pasuje kokardka. Więc ja znalazłam tam w tym sklepie coś takiego, że można tą tasiemkę sobie przepleść tu przez te dziurki i to jako ozdobnik, a wstążeczkę pod spodem ładnie zakleić i to będzie jako ozdobnik, nie musi być koniecznie kokardka. Także ja kupiłam takie różowe kwiatuszki i kupiłam takie serduszka. Rachunku nie mam z tego sklepu, ale musicie wiedzieć, że to nie były drogie rzeczy, bo to chyba trzy takie kwiatki 60 czy 90 groszy. To nie są jakieś drogie rzeczy, naprawdę. I takie jeszcze, widzicie, serduszka znalazłam też, jako żeby... Ale do kartki też to się nadaje, żeby właśnie tasiemkę przewlec i tą tasiemkę ładnie ukryć. Nie, żeby nie musieć robić jakby kokardki, czy żeby ukryć łączenie. Generalnie o to mi chodziło, żeby jakby ukryć łączenie. Co tu jeszcze mamy? Kupiłam takie kwiatki też jako dyndadełka plastikowe i raczej nie żeby do kartki, tylko właśnie żeby przepleść sznureczek i one nie są całkiem płaskie, widzicie? One są takie, patrzę co, o, nie są całkiem płaskie, różowe i takie grafitowe.
Zawieszki metalowe. Ja mam hopla na tle zawieszek, zawieszek mam dość sporo. Tu widzicie też takie do przeplecenia do szkatułki można użyć. To sobie kupiłam dwie. Śnieżynka, bałwanek, maszyna do szycia i spodenki. To takie zawieszki. Kupiłam sobie narożniki srebrne. Te narożniki kosztowały, pamiętam, że nie były właśnie drogie, bo one kosztowały 90 groszy 4 sztuki. Więc sobie kupiłam narożniki. Przy okazji po prostu. Narożniki. Motylki, motylki. Tych woreczków, one były wszystkie posegregowane po taka ilość sztuk była sprzedawana, że tam na przykład po 3 to 3 były w woreczku. Tego wyrzuciłam naprawdę multum. Te są ładne, takie jakby marmurkowe. Taki popiel marmurkowy. Ładne. I też właśnie mają dziurkę na wylot, że można przejść i jakby tą zawieszkę przy albumie, czy kartce, czy przy czymś innym można sobie zrobić. Taką kupiłam sobie tasiemeczkę obrączki po prostu. Kawałek tylko, żeby mieć parę sztuk. I teraz sedno sprawy, to znaczy sedno sprawy, nie sedno sprawy. I dostałam gratis. Z jednej strony powiem Wam szczerze, że gratuluję fantazji. Z drugiej strony gratuluję fantazji. Z trzeciej strony dziękuję bardzo za podjęty wysiłek i jakby... No sami ocencie, bo ja powiem Wam szczerze, no dzieci to na warsztatach mi zużyją bez wiecie, a Filip mi to już wszystko zmieszał razem. To są gratisy, które dostałam. To są guziki kolorowe i tu Wam bo tu nie widzicie, guziki kolorowe, guziki i wycinanki z dziurkaczy. Żółte, zielone, trochę w pomarańcz. I tu jeszcze są różowe, bo to było w woreczkach, wiecie, strunowych, popakowane właśnie w ten sposób, kolorystycznie. I to są gratisy dołączone do... Ja nie narzekam, bo tak jak mówię, mi to dzieci na warsztatach zużyją bez problemów. Ktoś musiał się nieźle napracować, żeby to dziurkować jeszcze w kolorach i tak dalej, i tak dalej. Także to jest gratis dołączony do mojego zamówienia. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o haul zakupowy. Chciałam Wam jeszcze jedną rzecz pokazać, bo ja zawsze staram się, jeżeli dostaję od kogoś jakąś pracę, to Wam tą pracę staram się, muszę odsunąć teraz, żeby to pokazać, wiecie, to muszę odsunąć. Staram się pokazywać Wam pracę, które dostaję od Was.
Tę kartkę dostałam od Moniki. Muszę Wam ją zaprezentować. Monika tam w środku zrobiła wpis dla mnie. Ale forma kartki mnie po prostu, mówię... Monika mi dała jeszcze, bo to ona przysłała mi takie okołoświąteczne rzeczy, żebym miała do pracy na warsztatach i się mi mega przydały. Ona mi tam dała i stempelek i dała mi taki folder do embossingu, wzór taki świąteczny, także mam na te warsztaty z czym pracować, że tak powiem. Chociaż mimo wszystko nazbierałam dość sporo materiałów, niektórzy mi po prostu pomogli. Na moją prośbę lub nawet bez prośby, sami z potrzeby serca, że tak powiem, a mój kot mi chodzi po nodze. <laughs> Z potrzeby serca mi te rzeczy przysłali. Tak samo było w wypadku Moniki, oczywiście się odwdzięczę za jej wkład, za jej pracę, jaką włożyła. I pokażę Wam kartkę, jaką skonstruowała Monika. Ja mam nadzieję, że Monika zrobi tutorial i nakręci filmik nam, jak zrobi ładna przepaska, oczywiście przepiękna przepaska do tej kartki. I tę kartkę się otwiera w ten sposób. To jest specyfika zagięć. Monika mi oczywiście dała też szablony. I to jest specyfika zagięć i wklejenia ozdobników. To jest kwadrat, odpowiednio pozaginany i ułożony, jak widzicie. I to jest taka bardzo ciekawa kartka. Ja uważam, że jeżeli chodzi o takie, to róbcie tutoriale i pokazujcie nam, jak się robi takie rzeczy, bo to zawsze jest coś innego niż wszyscy, niż inni i można taką kartkę zrobić i komuś podarować i też będzie szczęśliwy. Także około świątecznie, Moniko, dziękuję Ci serdecznie, jak i za przesyłkę, tak za pracę, którą włożyłaś w tę kartkę. Na ten czas to wszystko. Ja Wam jeszcze nakręcę tutorial, jak zrobić aniołka z tych kryształów. I to by było na tyle moich zakupowych szaleństw, bardziej lub mniej udanych i mojej pracy. To by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.